Meine widzowen, na końcu odcinka niespodzianka dla wytrwałych. Witam was bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale, drodzy widzowie. Słuchajcie, ostatnimi czasami graliśmy sobie trochę w Pet Simulatorka na streamkach i bardzo nam się spodobało. W ogóle zacząłem znowu streamować. Zacząłem streamować po latach. Yy, nigdy nie streamowałem X D. Zacząłem streamować, bo zawsze chciałem to robić, a nie miałem, jakby to powiedzieć, warunków. Teraz sobie jestem w mieście mieszkaniu, w sensie obecnie nie jestem w mieście mieszkaniu, bo jestem w rodzinnym domu i dlatego nagrywam odcinek, więc nie ma streama tego dnia, nawet przez dwa dni prawdopodobnie. Będę się starał jak najczęściej być w mieszkaniu, żeby streamować dla was, bo bardzo, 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 bardzo was kocham, moi drodzy widzowie. Jesteście przekotami. I zebraliśmy się tutaj, żeby otworzyć mailboxy, tak jak mówiłem. Jeżeli chcecie wygrać huge'a, to zostawcie pięćdziesiąt lajków pod tym odcinkiem. Nie chcę od was dużo, pięćdziesiąt lajków to jest huge. Jeżeli wbijecie osiemdziesiąt albo nie, pięćdziesiąt lajków to jest jeden huge, a siedemdziesiąt lajków to jest drugi huge. Zróbmy w ten sposób. Jeżeli chcecie brać udział w odcinkach, być często na live'ach, być obecnym, dostawać jakieś huge, giveawaye, wszystko po kolei, co tylko się da ode mnie, od tego małego jajuszka doktorka, to musicie być na Discordzie. Więc warunkami, żeby brać udział w konkursie, jest napisać swój nick z Robloxa w komentarzu, napisać, jaki jest najlepszy sposób, sposób na zarabianie gemów według was, taki, którego używacie na przykład, dołączyć na Discorda, na grupę na Robloxie, oczywiście zostawić lajka, bo myślę, że chcecie wygrać huge'a, zostawić subskrypcję i zostawić subskrypcję Chapsonowi. Zróbmy Chapsonowi prezent, ponieważ to jest mój moderator i on się trudzi, strasznie się trudzi, żeby live'y były jak na najwyższym poziomie i jest mega, mega gościem, więc wbijcie też do Chapsona, zostawcie subskrypcję. Subskrypcja u mnie, like u mnie, to już prawdopodobnie jest. Subskrypcja u Chapsona, wbić na grupę na Robloxie, na Discorda, to większość osób też już tam jest. Zapraszam, bo tam informuję, kiedy są streamy i tak dalej i tak dalej. Także drodzy widzowie, ja Traveling Merchant właśnie przyszedł, a my przychodzimy do mailboxa, żeby zacząć, zacząć otwierać tutaj wszystko. Uwaga. Pierwszy jest Dawidek Kill, który przysłał półtorej miliona gemów. Czy jest jeszcze gdzieś Dawidek Kill? Czy jest Dawidek Kill jeszcze gdzieś tutaj? Chyba nie ma. Jest. Dziękuję bardzo za gifcik oczywiście. Żółwiczek dla ciebie. O kurde, ufowisko jak się tu rozkręcił. Jocie, chwyca. Dobra, nie ma tu więcej Dawidka, więc Dawidek półtorej miliona gemów. Zobaczymy, czy ktoś go przebije. Uwaga, teraz Olek Labucki. Chyba tylko dwa gifciki, ale dla mnie to są aż dwa gifciki oczywiście, bo bardzo dziękuję wam za to wszystko. Olek Labucki wysyła siedemdziesiąt sześć tysięcy gemów w postaci dwóch X P Charmów.
Znaczy exp charmów po prostu. I sto pięć. Jeszcze to na lodycy. Oczywiście pozdrawiam Ciebie, Dawideku. Dziękuję Ci z całego serca za to, że wysłałeś i dziękuję teraz Olkowi za to, że wysłał. Czyli to jest sto pięć i siedemdziesiąt sześć, szybka matematyka. Uhuhuhuhu, sto osiemdziesiąt jeden. sto osiemdziesiąt jeden. Kano niestety już na pewno nie wygrał Olek, ale, ale, ale dziękujemy bardzo za to, że, za to, że wysłałeś to. W sensie ja dziękuję, nie wiem, czy dla was coś to zmienia.
Bardzo dziękuję dla lasu.
Wam coś to zmienia, ale mi jak najbardziej. Szymson dwanaście Kupa, również dziękuję Ci bardzo za to, że wysłałeś, pozdrawiam Ciebie. Dwa gifciki od Szymsona są. Mm, dokładnie, tylko dwa gifciki. Z kolei, czy tylko? No może mogą być to aż dwa gifciki, więc lecimy. Dwa miliony gemów i w dodatku zobaczmy, co wysłał. Uwaga. Okej, jeszcze osiemdziesiąt pięć ka w postaci muszelek. Dziękuję Ci bardzo, muszelki. Oczywiście pozdrawiam Ciebie, Szymuś. Okej, czyli jak na razie Szymson na prowadzeniu, ale jest list od wnuka, a raczej paczka od wnuka i to jest jedyna paczka od wnuka, więc sprawdźmy, co wnuku wysłał. Oczywiście pozdrawiam. O, trzysta trzydzieści jeden. Dziękuję Ci bardzo, wnuku, za Diamond Charm. Jest Tofik. Czy Tofik wysłał tylko jedną wiadomość? Ufowisko, jak się tu rozkręcił, ty. Ufowisko. Freddy. Bozic, Chapson, Szym, Pucynkaop, Szef, Bozic, Bozic. Okej, lecimy z Tofikiem. Uwaga. Tofik wysłał <laughs> osiem mandarynek. osiem pomarańczy.
Dobre, pomarańczowe.
Teraz Bozic. Bozic wysłał dziesięć kagemów. Dziękuję Ci bardzo. Bozic jest widzem z zagranicy. Thank you a lot, Bozic. I'm very, very thankful for that. So, thank you so, so much.
And this is, I, I can, I can tell you. Um,
Wysłał również... Yy, nie, ja nie chcę takich petów, Bozic. Dziękuję Ci bardzo. Czy coś jeszcze wysłał Bozic? Wysłał. Również nie chcę. Dziękuję bardzo. Czyli od Bozicza wleciało dziesięć, dziesięć ka. I teraz szefu. Jedna wiadomość, ale wiem już, jak szefu wlatuje, to wlatuje konkretnie. Tym razem też będzie konkretnie. pięćset trzydzieści gift bagów. Dziękuję Ci bardzo, szefu, za to. Oczywiście pozdrawiamy Ciebie, szefu, i dziękujemy za to, że jesteś. Jesteś gigakoksem i nie zmieniaj się. Więc odbieramy.
Co tu jeszcze jest? Jest Chapson, Chapsonik, czyli mój moderator, u którego zostawicie subskrypcję, jeśli chcecie wygrać w dzisiejszym giveawayu, więc proszę was, zróbcie to. Niech Wojtusiowi się uśmiechnie Micha na twarzy, niech po prostu będzie w dobrym humorku dzisiaj, jutro i mam nadzieję, że przez cały czas. Bo Chapson jest naprawdę dobrym człowiekiem i trzeba doceniać takich ludzi. Okej, otwieramy Chapsona. Uwaga! Strong Pets dziewięć, uhuhu, uhuhu, dwieście siedemdziesiąt dwa. Okej. Nightmare Fuel. Beware, consuming these improves your drops from minigames by... O kurcze, możesz to sprzedać, słodki. O, dzięki. Ale fajnie, dziękuję ci bardzo, Chapson, za to. I Silver Bison, Chapsonik. Masz takiego słodziaka. O, jeszcze z podpisem dostaliśmy. Dziękuję bardzo, Chapsonik. Tak, milion siedemnaście, nie milion siedem, tylko milion siedemnaście, więc dziękuję ci bardzo, Chapson, oczywiście pozdrawiam cię. I lecimy dalej. Szym. Zobaczmy, co wysłał Szym. O, ufowisko tu będzie mocno otwieranie, ale Szym wysyła cztery piniaty, więc również cię pozdrawiam bardzo, Szym. Dziękuję za cztery piniaty.
Bardzo dziękuję.
Pozdrawiamy ciebie, Szymon, również. Dzięki wielkie. Pucynka Op. <laughs> Dziękuję, Pucynka. Pozdrawiamy ciebie bardzo serdecznie. Freddy trzy pięć sześć cztery. sto K G.
Dziękuję.
Bardzo, Freddy, za sto K gimików. I teraz ufowisko. On się chyba rozkręcił. Ja przygotuję kalkulator, bo to może być naprawdę mocne. Uwaga. trzysta dwadzieścia siedem w postaci Lucky Eggów.
Dziękuję.
Ci bardzo, ufowisko, i pozdrawiam cię z tego miejsca. tysiąc T N T-ków. No już wygrał. Ufowisko wygrał już. O kurcze. Gift, żeby win. Może, może dam więcej. Pozdro. O kurcze pieczone. Tutaj poleciał na grubości. To oczywiście pójdzie w złote, później w Rainbow. trzysta siedemnaście K. Mam nadzieję, że wygrał. No teraz już wygrasz, na pewno wygrasz. Wygrałeś. Mam nadzieję, że będzie win. Że win będzie. Wygram? Jakby co, to ufowisko jeden i to konto to jest to samo. Wysłałem w miarę dużo. Może wygram.
Bardzo dziękuję.
pięć milionów trzydzieści pięć. No więc wam bardzo.
Dziękuję.
Nie spodziewałem się, że tak wiele osób wyśle tu cokolwiek. I bardzo jest mi miło z tego powodu. Oczywiście przyjmuję wszystko od ciebie, U F O. Jest to dla mnie wielkie wsparcie. Będę miał na giveaway dla widzów różne rzeczy oraz środki do zakupywania różnych, y, różnych produktów w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć dla widzów. Myślę, że mm,
Myślę, że tak.
w nagrodę dla U F O, dla ufowisko można wysłać, można wysłać coś w prezencie. Ufowisko jedenaście.
Serduszko. Wygrałeś. Gift. I oczywiście dajemy ci Valentine's Cata z podpisem. Więc co? Chyba let's go. Ufowisko jedenaście, dokładnie tak. Gratulacje. Poświęciłeś niestety trochę więcej. Dwa razy więcej na to, żeby to wygrać, ale myślę, że jeżeli ufowisko jesteś tu aktywny i wejdziesz na live'ika, to jak najbardziej dostaniesz jeszcze upominek na live'ie. Więc jeżeli chcecie zobaczyć, tak jak tutaj, takim wzrokiem, patrzcie tak, o, pyk, takim wzrokiem właśnie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ufowisko dostaje kolejny prezent na live'ie, no to obserwujcie, zostawcie suba, zostawcie lajka, zostawcie suba z dzwoneczkiem przede wszystkim, suba u Czapsona, bo kiedy mnie nie ma, to jest on, a kiedy nie ma go, to jestem ja. Yy, co więcej, wbijcie na grupę na, na Discordzie, wbijcie na grupę na Robloxie. Ja byłem Jajo, wy byliście wy i jakby to powiedzieć, bardzo, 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 bardzo wam dziękuję.
Dziękuję.
Do następnego. Na razie, pa pa!
Surprise, motherfucker.
Widzowie, widzowie, drodzy widzowie. Skromnie, bo skromnie. O, nawet król ode mnie ucieka. No, nikt nie chce ze mną siedzieć. Skromnie, bo skromnie, ale stwierdziłem, że w sumie to zasługujecie, żeby pocieszyć oko swoje, więc w tym momencie leci jeszcze, lecą dokładniej cztery summer gifty. Może coś dropnie, może nie. No spójrzmy, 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 spójrzmy. sześć milionów gemów. No i standardowo. Ja mogę nagrywać poradniki, jak wywalać pieniądze w błoto. Yy, następny film to jak tracić pieniądze w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Na razie.